Wniosek z tej wypowiedzi.
Również celem tych działań jest to, żeby ukarać te wszystkie osoby, które stoją za procederem fałszowania i odwracania wyniku wyborów w poszczególnych komisjach obwodowych.
Nie, najpierw moje pytanie, ja oddaję panu głos.
Jeden z tych wnoszących protest został ukarany grzywną, bo to już to jest recydywa w jego wypadku.
Jakimi metodami te wybory miałyby zostać sfałszowane? To jest po prostu jedna wielka teoria spiskowa.
Hejka kochani, znowu powracamy do głośnego tematu w ostatnim czasie, czyli oczywiście wyborów prezydenckich. Pomimo tego, że skończyły się one prawie miesiąc temu, to Tusk z Giertychem nie dają nam o nich zapomnieć. Ci dwaj panowie muszą w końcu skończyć kłócić się ze swoimi komisjami wyborczymi i wziąć się do sprawowania urzędu, jaki dostali w 2023 roku od narodu polskiego. Mentzen dał swoją opinię oraz różne spostrzeżenia w tym temacie i to im się dziś przyjrzymy. Pamiętajcie, że jesteście na kanale A To Ciekawe, więc zostawcie suba, lajka oraz komentarz. Rozsiądźcie się wygodnie i zaczynamy. Mentzen opowiada o tym, jak cała ta imba o rzekome fałszowanie wyborów się zaczęła i kto dolewał benzyny do ognia.
W ogóle skąd się wziął pomysł, że ktoś w Polsce sfałszował wybory? Wszystko zaczęło się jeszcze na samym początku czerwca, kiedy jeden z dziennikarzy lokalnej krakowskiej prasy zauważył pewną anomalię w jednej z krakowskich komisji, gdzie wynik w drugiej turze znacząco odbiegał od tego wyniku w pierwszej turze, co by wskazywało, że doszło na terenie tej komisji albo do jakichś bardzo drastycznych zmian w preferencjach wyborczych mieszkańców danego terenu, albo doszło do jakiegoś cudu nad urną i rzeczywiście coś nie zgadza się w wynikach tej komisji.
Początkiem tych wszystkich wydarzeń był komentarz dziennikarza z Krakowa, która zauważył, że wynik z drugiej tury wyborów znacząco różni się od tego z pierwszej. Następnie na portalu Wykop został opublikowany wpis, który również kwestionował wynik wyborów i od tego momentu tematem zaczęli interesować się dziennikarze oraz media. I choć ten, co to napisał, potem się wycofał i przyznał, że był lekko, no może trochę, napierdolony jak szpadel. To narracja o sfałszowanych wyborach już poszła w świat. Mentzen jasno mówi, że kropką nad i był sam Donald Tusk, który dolał benzyny swoją wypowiedzią, domagając się ponownego przeliczenia głosów. A potem wszedł Giertych, który zamiast gasić pożar, stworzył i udostępnił w internecie wzór protestu wyborczego. No i się zaczęło. Do Sądu Najwyższego wpłynęło 50 tysięcy protestów, z czego 90% były to tak zwane giertychówki, czyli wzory z PESEL-em takim, jakim udostępnił Roman Giertych w sieci. Elita, która głosowała na Trzaskowskiego, zaczęła masowo wysyłać wzór udostępniony przez Giertycha z jego PESEL-em. Ci doktorzy, profesorowie, a kto wie, może nawet sam Jacek Jaca Murański wysłał, ale tego się już raczej nie dowiemy. Jak informuje nas prezes Sądu Najwyższego, kilka z tych protestów posiadało obelgi pod adresem sądu. Ta elita, chociaż bardziej zasadne jest określenie hołota, wypisywała różne obraźliwe hasła na tych dokumentach, a jeden z tych śmieszków dostał nawet karę w wysokości 3000 złotych, co pokazuje poziom wyborców Trzaskowskiego.
Nawet na X-ie Sądu Najwyższego, jak ludzie dzwonią Jak się odzywają do pracowników. To są wulgaryzmy po prostu niebywałe. Również w protestach wyborczych są wulgaryzmy. Jeden z tych wnoszących protest został ukarany grzywną, bo to już to jest recydywa w jego wypadku.
Może tu chodzi o coś innego, jak informuje nas Mentzen, sprawa powinna być zakończona od razu, z uwagi na to, że w Polsce nie ma instytucji, która by miała uprawnienia do przeliczenia wszystkich głosów od nowa.
Pierwszy argument jest taki, że prawo na to nie pozwala, to znaczy w naszym prawie nie mamy instytucji przeliczenia jeszcze raz wszystkich głosów. Działa to w ten sposób, że jeżeli w jakiejś komisji coś się nie zgadza, składa się protest wyborczy, Sąd Najwyższy może uwzględnić ten protest i przeliczyć głosy w danej komisji, ale nie na terenie całego kraju. To znaczy, jeżeli w jednej komisji doszło do nieprawidłowości, to nie jest to powód, żeby liczyć głosy w pozostałych 30 kilku tysiącach komisji. No ale jest jeszcze jeden powód. Komisje wyborcze w wieczór wyborczy są jedynym miejscem, gdzie może dojść do uczciwego policzenia głosów, tak żeby żaden kandydat nie miał obaw, że wyniki zostały sfałszowane.
Więc może jest to kolejny temat zastępczy, żeby przykryć nieudolne działania rządu, no bo kto pamięta o 100 konkretach obecnego premiera, które zostały zrealizowane w jakimś marginalnym procencie. Ale mi się wydaje, że sprawa toczy się o coś znacznie większego. Nie ma w Polsce instytucji, która mogłaby przeprowadzić ponowne liczenie głosów w całej Polsce, ale jest instytucja, która może przeprowadzać liczenie głosów w wytypowanych przez różne organy komisjach.
Ciężko jest sfałszować wybory. No ale co już się dzieje, gdy worek z tymi wszystkimi głosami jedzie sobie gdzieś do jakiegoś urzędu po przeliczeniu głosów? No a wtedy to już zupełnie co innego, bo te wszystkie worki z tymi głosami od 1 czerwca leżą sobie gdzieś w różnych urzędach w całej Polsce, przez urzędach miast, samorządów, gdzie prezydentami, burmistrzami są różni ludzie, często z Platformy Obywatelskiej i one są tam niepilnowane. To znaczy, jeżeli doszłoby do jakiegoś fałszowania głosów, do jakiegoś dokreślenia X-ów, podmieniania jakiejś karty wyborczej, to największa szansa, że do tego mogło dojść, jest już po przeliczeniu głosów, w trakcie kiedy te głosy leżą sobie gdzieś w jakichś archiwach, w jakichś piwnicach i nikt ich nie pilnuje.
To daje nam ogromne przypuszczenia, że jeśli wybory miałyby okazję być sfałszowane, to właśnie wtedy, kiedy te komisje dostałyby pozwolenie od uprawnionego organu do przeprowadzenia ponownego liczenia głosów, no bo umówmy się, kto ma liczyć te głosy, Tusk z Giertychem czy burmistrz, który miał na płocie plakat Trzaskowskiego lub innego Hołowni, to właśnie takie działania mogą prowadzić do nadużyć, bo jeśli ich plan miałby się powieść, to ktoś miałby liczyć wasze i moje głosy za zamkniętymi drzwiami. Przecież to absurd. Na co słusznie zwraca uwagę Mentzen, w tych wyborach nie było aż tak wielu anomalii, które dawałyby pretekst do snucia tak poważnych tez, jak sfałszowane wybory przez czołowych polityków.
Wybory zostały sfałszowane w taki sposób, że nie zostawiło to żadnego statystycznego śladu. Nie można dostrzec żadnej masowej liczby anomalii na poziomie różnych komisji wyborczej. I to jeszcze do tego fałszerstwa doszło w taki sposób, że nie ma na nie żadnych dowodów, ani nikt tak naprawdę nie wie, jakimi metodami Te wybory miałyby zostać sfałszowane. To jest po prostu jedna wielka teoria spiskowa.
Według Romana Giertycha Polska jest pierwszym krajem na świecie, w którym to opozycja sfałszowała wybory. Sami chyba widzicie, jak głupio to wszystko brzmi. Gdyby jakimś cudem okazało się, że Giertych faktycznie nie kłamie i wybory zostały sfałszowane, to byłaby to tak wielka kompromitacja rządu, że i tak z miejsca wszyscy powinni się zdymisjonować. Więc o czym my mówimy? Nie ma dowodów, żeby wybory były sfałszowane, ani jednego, nie ma dowodów na istnienia jakiejkolwiek sytuacji, która mogłaby zmienić wynik tych wyborów, więc ta narracja, którą prowadzi na przykład pan Szczerba, w moim odczuciu ma tylko jeden cel – doprowadzenie do przeliczenia głosów w taki sposób, aby prezydentem został Trzaskowski.
To wniosek z tej wypowiedzi.
Również celem tych działań jest to, żeby ukarać te wszystkie osoby, które stoją za procederem fałszowania i odwracania wyniku wyborów w poszczególnych komisjach obwodowych.
Nie, najpierw moje pytanie, ja oddaję panu głos.
Przecież to jawne podważanie demokratycznego wyboru Polaków i jeśli moja hipoteza okazałaby się prawdziwa, to będzie to również wykorzystywanie procedur prawnych do osiągnięcia politycznego celu. Politycy zamiast szanować wybór Polaków to kręcą i szukają, jak tu zrobić, żeby wyszło na ich, zamiast pogodzić się z uczciwą przegraną, bo chyba nie dacie sobie wmówić, że chodzi tylko o weryfikację niektórych komisji, ale miejmy nadzieję, że moje teorie i obawy nie znajdą odzwierciedlenia w rzeczywistości. No i udało mi się jakoś przebrnąć przez Giertycha, który ciągle podważa uczciwość wyborów, Tuska, który go wspiera w tej narracji, ale tylko wtedy, kiedy pasuje mu to do politycznego nurtu. No i ja w tym wszystkim, która to dla was pięknie podsumowała i wyraziła swoje niepochlebne zdania na temat działań obecnie rządzących polityków. Dajcie znać, co uważacie o ekscesach Giertych i Tuska w sprawie wyborów w komentarzach oraz nie zapomnijcie o subskrypcji oraz łapce w górę. Tymczasem ja się z wami żegnam, byliście na kanale A To Ciekawe. Do usłyszenia.